Witam wszystkich na kanale Miodowej Mydlarni. Dzisiaj przydatny, mam nadzieję, sposób na pozbycie się os i szerszeni. Jest prosty sposób na to, żeby zrobić pułapkę na osy i szerszenie. A w tym roku z pewnością będziecie potrzebowali czegoś takiego, bo już o tej porze roku, a jest początek czerwca, jest bardzo dużo os. My, pszczelarze, widzimy być może trochę inaczej przyrodę, może trochę więcej, co kwitnie, co lata, co jest pożyteczne, co mniej, a osy i szerszenie nie są pożyteczne. Więc robimy już dzisiaj pułapki na osy, już kilka powiesiłem i w ciągu praktycznie dwudziestu czterech godzin mamy sporo e, latających szerszeni i os w pułapce. Co będzie nam potrzebne? Butelka, zwykła P E T, ostry nożyk, drut albo sznurek, no i kilka dodatków, które musimy tu wlać do środka. Zaczynamy od tego, że ucinamy butelkę mniej więcej na tej wysokości. Ostrym nożykiem przecinamy butelkę równo. Tak. Myślę, że dobrze. I tutaj musimy wyrównać, ponieważ ta butelka ma wcięcie i musimy to wyrównać, wyrzucić tą część, która jest nam niepotrzebna. Tak. I mamy dwie części. Korek otwieramy, wyrzucamy. I ta część musi wejść tutaj. Musimy jeszcze przeciąć trochę, żeby by pasowało do siebie. Tak, teraz powinno być lepiej. Idealnie, pasuje. Teraz ostrym nożem z takim zakończeniem łączymy te dwie części, robiąc otwór i tu wkładamy drut lub sznurek. Drut będzie łatwiejszy, łatwiej to włożyć i pewniejsze będzie trzymanie. I z drugiej strony robimy to samo. Otwór. Musimy uważać, żeby się nie pociąć przy tej operacji. Tak.
I mamy pułapkę już gotową, którą zaraz powiesimy, ale do środka musimy wlać. Trzeba wlać coś, co zwabi nam pszczoły i osy, czyli najlepiej, jeżeli to będzie piwo i coś słodkiego. Ja nie mam soku, więc zrobię to z wodą. Wlewam trochę wody, trochę cukru, tak, i do tego piwo. Tak, żeby butelka nie sięgała do tego płynu. I mamy gotową pułapkę. Możemy jeszcze zamieszać, żeby ten cukier się rozpuścił. I wieszamy w miejscu, gdzie z pewnością przyleci sporo os szerszeni. Powieśmy naszą pułapkę na drzewie. Mam tu taki orzech, który będzie dobrym miejscem. Tak, tutaj będzie dobrze. I czekamy na to, aż będą tutaj osy i szerszenie. Zobaczymy, ile złapaliśmy os i szerszeni w krótkim czasie, około dwudziestu czterech godzin ta pułapka wisi. Tutaj na drzewie. I tu widzimy, widzimy około kilkunastu, z pewnością kilkunastu os. Widzę jeden szerszeń. Sprawdźmy jeszcze drugą pułapkę. Druga pułapka, tu jest zdecydowanie więcej. Mamy kilka szerszeni i kilka, kilkadziesiąt, z pewnością kilkadziesiąt os.